Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z gry Rome Total War. Dzisiaj, jak widzicie, atakujemy wojska z Katarginą. Będziemy walczyć dzisiaj z Katarginą. Z tyłu są jeszcze wojska jakieś tam. Katargina. Jeżeli te wojska musimy jak najszybciej pokonać, ponieważ chciałem atakować Katarginy zamek, ponieważ no była wojna między nami przecież. Więc muszę szybko zrobić, żeby oni, tamten lud, ani ci nie doszli dotąd. Bo jakby doszli, to naprawdę będzie lipa. Pokażę wam moich nowych ludzi, moich nowych kolegów. Tutaj są. Są co princepsy oraz balisty. Tak, tak. I jeszcze mam teraz koni takich innych z włóczniami, ale niestety ich nie używam na razie. Chwilowo. Gdzie są te balisty? Oj kurde, ja się boję z tego, że to wyniknie Katargina. Muszę tam napierdzielać. Jest!
Is slain, and now his men fear us. It is time to press the attack.
Póki jeszcze tamte legiony nie idą, bo tutaj będzie masakra, widzicie? Patrzcie, tutaj i tutaj, tutaj jest bodajże 300. A te wojska to są balisty, które artyleria 6.
Enemies show their true virtue. They are not soldiers, only frightened rabbits running from our men.
A więc co to ma być? Może my już pobiegniemy do tamte wojska. Nie wiem, ile wojsk stracimy przy okazji. A tak. Jakaś cenna podpowiedź, sprawdźmy ją. Zdolność specjalna, płonące pociski. No wiem, płonące pociski, ale my nie mamy na razie tych dobrych łuczników. A dobra, skoro ich przegoniliśmy, to atak. No musimy iść na te większe niestety wojska. Obyśmy wygrali. Mam nadzieję, że wygramy, ponieważ Katargina, tam jest zamek Katarginy, którym ja mam atakować prawdopodobnie. I w następnym odcinku będziemy atakować, może jeżeli wygramy teraz, to atakujemy zamek Katarginy. Postanowiłem, że teraz będą odcinki z wojen tylko na razie. Przecież jakieś tam 4 odcinki wojny, potem jakieś tam kontrakty i inne pierdółki. Attacked!
Oby Katargina z nami nie wygrała. Wow, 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 wow. Obawiam się, że z łucznikami będzie problem.
The enemy general is right. The gods be praised!
Jest!
The enemy general is dead! His men know
Kapitan Chremes zginął. Elegancko. Nie rozpraszajcie się, nie rozpraszajcie się. Tutaj te wojska. Tymi się zajmą, te wojska. Rzucajcie w nich. Ci to ja widzę, że ludzie się nie mogą podziać gdzieś. Nie mogą sobie wybrać floty, której by atakowali. Na nich. Pyk. Elegancko. Trzeba to z sercem podejść, nie z rozumem. Obyśmy wygrali tylko. Oby to było trafne. Bo jeżeli wygramy, prawdopodobnie... To są te jeszcze mędy. Ale to są łucznicy? Sprawdźmy to. Nie, te akurat mogą sobie tam. A gdzie są moje balisty? Jeszcze mam jedną balistę. No ale trudno. No cóż. Powiem wam, że my ich chyba rozproszyliśmy strasznie naszych. Ten cały oddział na jedne wojska. Come on, come on, come on, and come on. Rzućcie, rzućcie, rzućcie. Bardzo, bardzo ładnie, bardzo ładnie, pięknie. Tylko że w swojego raz rzuciliście i... Nie możecie tak robić. Oj, w dupę. To już jest... Obyśmy tylko nie przegrali. Co oni robią? Nie mają kapitana, który wydaje rozkazy dokładnie. Tak, dokładnie. To więc będą oślepieni nieco. My mamy generałów jeszcze trzech. Na dobrą sprawę. Obyśmy wygrali tylko. Patrzcie, jak pięknie. Patrzcie, łuczniki. Ataket. Elegancko.
king has been killed! This will surely make his followers waver.
Hey guys. Nie wiem, komu my teraz... O, tam są łódki, ale to są łódki nasze niektóre. I niektóre Ruduliuszów. Macedonia. O, elegancko. Ja już nie wiem, kogo mam tutaj bić na tym polu bitwy.
Tutaj tylko. Powiedzmy sobie, że sobie... Patrzcie, jaki od razu rzuty, kurde.
The enemy's hearts are full of fear, and now they flee.
Patrzcie teraz, jakie pa. Widzicie, jakie strzały? Patrz, jak ich zbiłem. Bła. Zbiłem normalnie szarżą konną. Wręcz.
Your leader's fallen calamity.
No, Aulus. No.
The future lie in the dust.
No ale trudno wygrać. Tak więc dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Patrzcie, ile my pokonaliśmy kapitana Hanona, Thegesa i kapitana Chremesa. Tego pierwszego kapitana Hanona nie pokonaliśmy właściwie, tylko jego wojska pokonaliśmy. I on uciekł sam. Tak więc dziękuję wam bardzo, ukłony bije Pumpkin Jack, naprawdę serdecznie, serdecznie dziękuję wam za oglądnięcie. Do zobaczenia.